Siema, tu Cebula. Pokażę wam dzisiaj, jak zbudować oto właśnie taką lampę. Będziemy potrzebować płotków, bloku czerwonego kamienia, lep, lepki tłok, detektor światła, lampę i oczywiście bru- brukowe płyty. Więc bierzemy się za robotę. Oto i właśnie zbudowaliśmy lampę. Teraz pokażę wam, jak ona będzie działała w nocy. Dziękuję i zobaczymy się w następnym odcinku.